Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj poprawiamy instalację. A zaraz Ci pokażę, co trzeba poprawić. Mamy sobie Vitodensa dwa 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 i mamy obieg za sprzęgłem, ale nie ma sterowania. W sensie to, że jeszcze nie, nic nie steruje pompą, to pół biedy, ale kocioł nie wie, co się dzieje za sprzęgłem. Nie wie, nie wie, nie zna tej temperatury, no i w zasadzie te temperatury za sprzęgłem, czyli tu, a ta tu mogą być zupełnie różne, bo tu będą różne przepływy. I to nam sprawia, że jeżeli kocioł o tym nie wie, to nie będzie nadganiać temperaturą przed sprzęgłem tak, żeby za sprzęgłem było to, co sobie wyliczy. No i mogą różne dziwne rzeczy wychodzić. W zasadzie taki układ jest mało sterowalny, a przynajmniej kocioł nim nie za bardzo steruje. Także dzisiaj montujemy. Myślę, że nie, tu jest kominowa ściana, to raczej nie. Myślę, że na tej ścianie posadzimy sobie sterownik. Podepniemy go do kotła, zaprogramujemy i będzie. Dobra, to mamy to prawie. Coś wam pokażę. Tu jest temperatura za sprzęgłem. Akurat w tym regulatorze to jest opisana jako wspólna temperatura zasilania, a to jest temperatura kotła. Jak widać, dziesięć stopni różnicy potrafi być. A gdyby nie było rozszerzenia sprzęgła, no to kocioł może dać czterdzieści stopni, a co wyjdzie za sprzęgłem, no to, to wyjdzie. Mi tu zostało jeszcze podocinać opaski. Pompa jest już od razu spięta do modułu. Kable poprowadzone. No i teraz to powinno być regulowalne. Także pamiętajcie zawsze, jak jest sprzęgło, kocioł musi wiedzieć, co jest za sprzęgłem. A jeśli, jeśli nie wie, no to nie można mieć do niego pretensji, że jest coś nie tak.